Witajcie, bracia i siostry, w adwentowy wieczór. Kochani, noc jest dla nas czasem przebywania z naszymi myślami, czasem bycia sam na sam z naszymi marzeniami. Noc to najlepszy czas, by marzyć o lepszym świecie, w którym nie ma nienawiści, zazdrości, chciwości. Panie Jezu Chryste, serca nasze rozjaśnij i zapal swoją miłością, abyśmy wolni od grzechu sławili Ciebie z weselem. W ciszy wieczoru, gdy gwiazdy drżą, serce w skupieniu wędruje w niebo. Czekanie, co w sobie nadzieję ma, rozświetla noc, radość w duszy. Panie, światło świec drży w adwentowy czas, jakby w ich blasku płynął Twój głos. Nie lękaj się, przyjdę, choć noc trwa. Nie lękaj się, przyjdę, choć noc trwa. Bracia i siostry, módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, w tej cichej nocy adwentowej przychodzę przed Twoje oblicze, aby w ciszy serca czekać na Ciebie. Ty, który jesteś światłością świata, rozjaśnij mrok moich myśli i trosk. Pomóż mi odkrywać Twoją obecność w każdej chwili dnia, który minął. Dziękuję Ci za dary, które otrzymałem dziś, za każdą chwilę dobra i miłości, za bliskich, którzy są moim wsparciem. Przepraszam za moje słabości i grzechy. Proszę, oczyść moje serce. Maryjo, Matko oczekiwania, prowadź mnie przez ten czas, abym tak jak Ty, z wiarą i pokorą przyjmował wolę Ojca. Duchu Święty, rozpal we mnie ogień nadziei, abym nie ustawał w czuwaniu i każdego dnia wzrastał w miłości do Boga i ludzi.
Panie, oddaję Ci tę noc. Niech Twoje światło chroni mnie, a Twoja łaska przygotuje mnie na radość Twojego przyjścia. Amen. Bracie, siostro, niech Jezus, który przychodzi jako światłość świata, rozświetli każdą chwilę Twojego życia, a Jego miłość prowadzi Cię każdego dnia. Jest wiele gwiazd, ale to dobry anioł strzeże Cię w nocy, pozwalając Ci odpłynąć w spokój i ukojenie. Życzę Ci błogiego snu tej nocy. Maryjo, Ty co w pokorze trwasz, serce Twe pełne pokoju w nas, naucz nas czekać z wiarą jak Ty, wpatrując się w Syna Twego. Niech ten wieczór przyniesie nam dar, głęboką ciszę i miłość Twą. Panie, nadchodź, w serca tchnij moc, adwentem przemień najciemniejszą noc. Maryjo, naucz nas czekać z wiarą jak Ty, wpatrując się w Syna Twego. Maryjo, naucz nas czekać z wiarą jak Ty. Amen.